Dzień dobry. Ostatnio na, za na zajęciach z chemii pisaliśmy równania reakcji chemicznych i uzupełnialiśmy je stechiometrycznie. I oczywiście y, przeszliśmy też do interpretacji masowej y, równania reakcji. Może zacznijmy od y, takiej reakcji chemicznej, y, jaka zachodzi pomiędzy azotem i wodorem, y, skutkiem czego powstaje amoniak. Więc tak, reakcja przebiega następująco. Azot, który występuje oczywiście w postaci czystej pod postacią cząsteczkową, a nie atomową, czyli piszemy N dwa, czyli mamy jedną cząsteczkę dwuatomową azotu. Plus wodór również występuje pod postacią cząsteczkową, czyli mamy H dwa. I daje nam to amoniak, czyli N H trzy. Od razu widzimy, że nie zgadzają nam się strony, ponieważ po tej stronie mamy, po lewej stronie mamy dwa azoty łącznie, a tutaj jest tylko jeden azot. Więc musimy oczywiście to uzupełnić, wstawiając dwójkę przed cząsteczką amoniaku. Wtedy ta dwójka dotyczy oczywiście całego amoniaku, czyli robi nam się od razu tak, dwa azoty nam się tutaj robią, dwa atomy azotu oraz sześć atomów wodoru. dwa razy trzy daje sześć. sześć atomów wodoru. A tutaj mamy tylko dwa atomy wodoru, więc żeby było sześć, to musimy tutaj dać trójkę, czyli musimy stworzyć trzy cząsteczki wodoru. Trzy cząsteczki dwuatomowe wodoru. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza pod względem ilościowym. Jedna cząsteczka azotu, oczywiście dwa azoty połączone ze sobą i mamy cząsteczkę azotu. Trzy cząsteczki wodoru. Jedna cząsteczka, druga cząsteczka, trzecia cząsteczka, tak? I dwie cząsteczki amoniaku, czyli N z trzema wodorami i drugie N z trzema wodorami. Proszę zwrócić uwagę, że teraz wszystko się zgadza. Mamy tak, mamy tutaj dwa azoty i tutaj mamy jeden azot i drugi azot, bo mamy dwie cząsteczki. Teraz wodory. Tutaj mamy y, trzy cząsteczki wodoru. Ra-, jedna cząsteczka, druga cząsteczka, trzecia cząsteczka. Razem mamy sześć wodorów. A tutaj w każdej cząsteczce azotu mamy po trzy atomy wodoru, tu trzy i tu trzy i też razem jest sześć. Czyli wszystko się zgadza, czyli stechiometrycznie to równanie jest uzgodnione poprawnie. Z współczynników stechiometrycznych oczywiście wynika stosunek ilościowy poszczególnych cząsteczek. Czyli widzimy, że na jedną cząsteczkę azotu przypadają trzy cząsteczki wodoru, które właśnie ze sobą tutaj reagują, dając dwie cząsteczki amoniaku. Czyli jeżeli użyjemy wszystkich substratów w ilościach stechiometrycznych, to otrzymamy odpowiednią ilość produktów. Zobaczmy, jak wygląda to masowo, czyli przeanalizujmy sobie to samo, biorąc pod uwagę masę naszych reagentów. Jeżeli mamy jedną cząsteczkę azotu, to będziemy mieć masę, masa jednej cząsteczki azotu równa się, jeden azot waży czternaście unitów, a my tutaj mamy dwa razy te czternaście unitów, czyli wychodzi nam dwadzieścia osiem unitów, tak? Czyli mamy masę azotu dwadzieścia osiem unitów. Teraz masa wodoru. Jeden wodór waży, jeden wodór waży jeden unit, czyli mamy tak, masa trzech cząsteczek wodoru to jest sześć razem mamy tych wodorów, czyli to będzie sześć unitów. I teraz policzmy sobie masę naszego otrzymanego amoniaku. Masa jednej cząsteczki amoniaku równa się jeden azot, czyli czternaście unitów, plus trzy wodory, czyli trzy razy jeden unit, to wychodzi siedemnaście unitów. A my mamy dwie cząsteczki, czyli masa dwóch cząsteczek amoniaku równa się trzydzieści cztery unity. Czyli jeżeli zmieszamy ze sobą dwadzieścia osiem unitów azotu i sześć unitów wodoru, to otrzymamy trzydzieści cztery unity amoniaku. Zobaczmy, ile ważyły łącznie nasze substraty. dwadzieścia osiem unitów plus sześć unitów równa się trzydzieści cztery unity. I masa produktów trzydzieści cztery unity, czyli mamy tutaj równość, prawda? I o tym właśnie mówi prawo zachowania masy. Prawo zachowania masy mówi o tym, że masa substratów jest równa masie produktów. I ten stosunek masowy oczywiście dotyczy nie tylko unitów, ale dotyczy też innych jednostek masy.
Przeanalizujmy sobie teraz, jakby to wyglądało, gdybyśmy zamiast unitów wzięli jakieś większe ilości naszych reagentów, naszych substratów, tutaj akurat najpierw. No to tak, jeżeli zamiast dwudziestu ośmiu unitów ja wezmę dwadzieścia osiem gramów azotu, to będę musiała użyć sześciu gramów wodoru i otrzymam trzydzieści cztery gramy amoniaku. A jeżeli wezmę dwadzieścia osiem kilogramów azotu, to będę musiała wziąć sześć kilogramów wodoru i otrzymam trzydzieści cztery kilogramy amoniaku. Yy, oczywiście możemy iść tak dalej, jeszcze w tony i tak dalej. Natomiast yy, widać tutaj, że ten stosunek masowy y, jest cały czas taki sam. Czyli jeżeli doprowadzimy te liczby do prostszych, y, to wyjdzie nam, y, podzielmy wszystko sobie na dwa, czternaście do trzech do siedemnastu. Taki jest stosunek masowy reagentów tutaj. Tak? I to jest oczywiście coś, co wynika stricte z zapisu reakcji chemicznej, która jest poprawnie uzgodniona stechiometrycznie. Więc teraz możemy się zapytać, no dobrze, to jeżeli ja użyję jakiejś innej ilości azotu, tak? Nie dwadzieścia osiem na przykład gramów, tylko użyję na przykład, nie wiem, dziesięć gramów azotu, tak? Użyję dziesięć gramów azotu. To po pierwsze, ile gramów wodoru będę do tego potrzebować i ile gramów amoniaku ja z tego otrzymam. Musimy się po prostu odnieść do stosunku masy. Możemy wziąć ten stosunek albo, albo ten. To jest wszystko jedno, dlatego że to i to generalnie to jest ten sam stosunek. Czyli z zapisu reakcji, który mamy, wynika, że jeżeli weźmiemy dwadzieścia osiem gramów azotu, to będziemy musieli wziąć też sześć gramów wodoru. I to jest pierwszy człon naszej proporcji, tak? To jest pierwszy człon naszej proporcji, yy, dzięki której obliczymy masę wodoru, która przereaguje z tym azotem. Czyli jeżeli wezmę dwadzieścia osiem gramów azotu, to będę musiała mieć jednocześnie sześć gramów wodoru, prawda?
Ale ja mam dziesięć gramów azotu. To ile, ile będę musiała wziąć do tego jeszcze wodoru? I to jest oczywiście proporcja. Proporcje Wy już znacie, umiecie liczyć proporcje. Wiecie, że w proporcjach mnożymy na krzyż, prawda? Mnożymy na krzyż, czyli e, zróbmy sobie równanie. dwadzieścia osiem iks równa się dziesięć razy sześć to jest, no dobrze, napiszmy to dziesięć razy sześć, tak? Yy, czyli dwadzieścia osiem iks równa się sześćdziesiąt. Teraz musimy, teraz musimy obydwie strony podzielić przez te dwadzieścia osiem, tak? Podzielić przez te dwadzieścia osiem i nasz x wyjdzie ile? Zobaczmy. sześćdziesiąt podzielić na dwadzieścia osiem to jest dwa przecinek czternaście, czyli generalnie, no dobrze, napiszmy dwa przecinek czternaście grama wodoru. Ok, no to mamy obliczone, ile wodoru przereaguje z dziesięcioma gramami azotu. A teraz sobie obliczmy, ile otrzymamy w takim razie amoniaku. Teraz musimy się odnieść do, do stosunku pomiędzy azotem a amoniakiem. Tak? Teraz nas interesuje, interesują te liczby. Czyli może ja sobie zmienię kartkę jednak, bo tutaj się nie zmieszczę. Tak. Czyli mamy teraz inną proporcję. I pierwszy człon naszej proporcji będzie oczywiście wynikał z ilości, które, stechiometrycznych i z ilości, które wynikają ze stosunku masowego. Czyli jeżeli wezmę dwadzieścia osiem gramów azotu, to powinnam otrzymać trzydzieści cztery gramy amoniaku, dlatego że to wynika właśnie z zapisu reakcji chemicznej, tak? Natomiast ja mam dziesięć gramów azotu. To ile ja otrzymam gramów amoniaku? I znowu mamy proporcję, prawda? Czyli znowu mnożymy sobie na krzyż, tak? Mnożymy na krzyż i mamy tak, dwadzieścia osiem iks równa się dziesięć razy trzydzieści cztery, czyli trzysta czterdzieści.
Więc teraz musimy obydwie strony podzielić przez dwadzieścia osiem, czyli nasz x równa się i dzielimy sobie trzysta czterdzieści na dwadzieścia osiem i to wychodzi około też dwanaście przecinek czternaście. No niech będzie dwanaście przecinek czternaście grama, tak? Czyli nie otrzymamy, nie otrzymamy trzydziestu czterech, bo mamy za mało azotu, tak? Gdybyśmy mieli dwadzieścia osiem gramów, to byśmy otrzymali trzydzieści cztery gramy amoniaku, ale my mieliśmy tylko dziesięć, tak? Czyli e, z prawa e, zachowania masy e, wynikają e, właśnie takie, mm, e, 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 takie obliczenia, e, dzięki którym możemy się dowiedzieć, ile otrzymamy danego produktu z określonej ilości substratu, albo odwrotnie, ile będziemy potrzebować substratu, żeby otrzymać odpowiednią ilość produktu. Teraz na przykład ja sobie na przykład chciałabym otrzymać, nie wiem, może sto gramów amoniaku, tak? Takie mam, mam życzenie, tak? Chcę otrzymać, otrzymać sto gramów amoniaku. I y, muszę się zastanowić, ile y, azotu i ile wodoru muszę mieć, prawda, żeby, y, żeby y, y, otrzymać akurat taką ilość amoniaku. I znowu y, odnosimy się oczywiście do tych stosunków, które wynikają z zapisu reakcji chemicznej. Tak? Dobrze oczywiście uzupełnionej reakcji chemicznej. Czyli jeżeli ja sobie wezmę, może na chwileczkę proszę poczekać, ja tutaj sobie urwę kolejną kartkę. Tak. Ok, czyli takie mamy pytanie, a takie są stosunki tych e, poszczególnych reagentów, tak? Dobrze. I ja chcę otrzymać sto gram, sto gramów amoniaku, ile mam wziąć azotu, ile mam wziąć wodoru. Więc znowu e, odnoszę się do stosunku wynikającego z zapisu reakcji chemicznej, czyli na przykład jeżeli wezmę dwadzieścia osiem gramów azotu, to otrzymam trzydzieści cztery gramy amoniaku. Tak? Ale ja chcę otrzymać sto gramów amoniaku. Więc ile gramów azotu muszę wziąć do tej reakcji? Proszę bardzo. Robimy znowu oczywiście na krzyż. Tak.
I mamy trzydzieści cztery razy x równa się dwadzieścia osiem razy sto. Obydwie strony musimy podzielić przez trzydzieści cztery, żeby się pozbyć tego trzydzieści cztery, czyli x równa się dwa osiem zero zero podzielić na trzydzieści cztery, wychodzi osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć. Niech będzie osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć grama. I tyle azotu muszę, tyle N dwa muszę odważyć, tak? Odważyć, no, y, użyć i tak dalej, tak? Proszę, czyli wyszło mi, tak? Tyle muszę mieć tego azotu. A teraz, ile muszę mieć wodoru, tak? Y, relacja pomiędzy wodorem a y, amoniakiem jest następująca. Ym, tutaj już tego może nie widać. O, sześć gramów do trzydziestu czterech, tak? To jest relacja pomiędzy y, wodorem a amoniakiem. No więc robimy sobie kolejną proporcję, czyli tak, z, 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 z ilości stechiometrycznych w naszej reakcji, tak, wynika, że sześć gramów wodoru daje nam trzydzieści cztery gramy amoniaku. Czyli napiszmy sobie sześć gramów H dwa pozwoli nam otrzymać trzydzieści cztery gramy N H trzy, a my chcemy otrzymać sto gramów N H trzy, tak? Więc to może zróbmy tutaj Y, żeby była inna niewiadoma. Ile wodoru muszę mieć, aby otrzymać właśnie tyle, taką ilość amoniaku. No i znowu mnożymy oczywiście na krzyż, tak? I mamy trzydzieści cztery Y równa się sześć razy sto. Obydwie strony dzielimy przez trzydzieści cztery. Y równa się, już dzielimy, sześćset podzielić na trzydzieści cztery, siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć w przybliżeniu, siedemnaście przecinek, ile to było, sześćdziesiąt pięć, tak?
Gramów. O, i tyle wodoru muszę odważyć. Tak? Czyli jeżeli będę miała osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć grama wodoru i siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć grama wodoru, przepraszam, tu było azotu, osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć grama azotu i siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć grama wodoru, to otrzymam sto gramów amoniaku. Zobaczmy, czy stosunek azotu do wodoru zgadza się z tym stosunkiem, który wypracowaliśmy wcześniej. Tu był ten, ten stosunek wypracowany, proszę bardzo, o, tak, czternaście do trzech do siedemnastu, tak? Zobaczmy, czy wyjdzie taki właśnie stosunek, dobrze? My mamy tutaj mm, tę liczbę i tę liczbę musimy ze sobą skonfrontować. Może tutaj wykorzystamy trochę czystej kartki. O, tak. I skonfrontujmy ze sobą te ilości. osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć do siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć, tak? I możemy też jeszcze do tego dorzucić te sto, które otrzymaliśmy y, amoniaku. Czyli zobaczymy, czy będzie ten sam stosunek. Dzielimy wszystkie te liczby przez najmniejszą z nich, czyli przez siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć, tak? To zobaczmy, osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć podzielić na siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć, to wychodzi cztery przecinek sześć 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 w przybliżeniu do, tu będzie jeden oczywiście i teraz jeszcze sto e, podzielić na siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć. Tu wychodzi pięć przecinek też sześć sześć sześć. I teraz co z tym robimy? Musimy to z, y, doprowadzić do liczb całkowitych, tak? Czyli mnożymy na przykład razy, mm, a może pomnóżmy razy trzy, bo jeżeli pomnożymy razy dwa, to nie wyjdzie nam całkowita. Zastanówmy się, co będzie, jeżeli pomnożymy te liczby razy trzy. Może wtedy już wyjdą całkowite. cztery przecinek sześć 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 razy trzy. No i w bardzo, i w przybliżeniu wychodzi, i to bardzo ładnym, bo wyszło trzynaście przecinek dziewięć dziewięć osiem, czyli w zasadzie wychodzi czternaście, podzieli, do trzech i do, i teraz pięć przecinek sześć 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 razy trzy I tu bardzo ładnie też wychodzi szesnaście przecinek dziewięć dziewięć osiem, czyli w zasadzie wychodzi siedemnaście. Yy, czyli mamy stosunek czternaście do trzy do siedemnaście. Czyli wyszedł nam dokładnie ten sam stosunek, który ustaliliśmy wcześniej, który wynika z zapisu reakcji chemicznej. Czyli jeżeli nasze obliczenia oprzemy o, o stosunki masowe, które wynikają z zapisu reakcji chemicznej, to wyjdą, wyjdą nam prawidłowe rozwiązania. E, Czyli podsumowując, jeżeli weźmiemy dwadzieścia osiem gramów azotu i sześć gramów wodoru, to otrzymamy trzydzieści cztery gramy amoniaku. A jeżeli weźmiemy osiemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści pięć grama azotu i siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć grama wodoru, to otrzymamy sto gramów e, amoniaku. I widać, że ten stosunek mas jest dokładnie taki sam. No dobrze, zrobimy sobie jeszcze jeden y, przypadek, bo do tej pory mamy wszystkie przypadki związane z, z tym, że wszystkie reagenty były użyte w ilościach stechiometrycznych, tak? Czyli wszystko mieliśmy zgodnie z tym stosunkiem, który wychodził w reakcji, z reakcji. A teraz przeanalizujmy sobie taką sytuację, kiedy pomieszamy ze sobą niestechiometryczne ilości. Na przykład dajmy na to, że mamy jakiś, jakiś pojemnik, tak, do którego na przykład wprowadzono, wprowadzono, no będę tutaj tak troszeczkę wymyślać, dwanaście gramów na przykład azotu i na przykład wprowadzono jeszcze, niech będzie osiem gramów wodoru, tak? To ile my z tej mieszaniny otrzymamy amoniaku? I w ogóle co będziemy mieć w tej mieszaninie poreakcyjnej, tak? Zobaczmy, którego z tych substratów użyto za dużo, a którego za mało, tak? Możemy to sobie sprawdzić. Na przykład możemy sobie zrobić taką proporcję, znowu odnoszącą się do reakcji naszej, tak? Czyli, że jeżeli weźmiemy dwadzieścia osiem gramów azotu, to powinniśmy wziąć sześć gramów wodoru, tak? W sumie to od razu już widać, że wodoru jest za dużo, prawda? Bo sześć gramów wodoru używamy do dwudziestu ośmiu gramów azotu, a my mamy tu dwanaście gramów azotu i osiem gramów wodoru, czyli na pewno jest nadwyżka wodoru. Ale żeby się upewnić, możemy zrobić sobie taką proporcję. dwadzieścia osiem gramów azotu reaguje z sześcioma gramami wodoru, tak?
A dwanaście gramów azotu będzie reagowało z x. I znowu robimy na krzyż. dwadzieścia osiem iks równa się sześć razy dwanaście, czyli siedemdziesiąt dwa. Dzielimy to wszystko na dwadzieścia osiem i wychodzi nam x równy mniej więcej dwa przecinek sześć grama wodoru. Czyli tyle wodoru przereaguje z dwunastoma gramami azotu. To może sobie od razu napiszmy to, tak? Czyli jeżeli mamy dwanaście gramów azotu, to to przereaguje z dwa przecinek sześć grama wodoru, tak? No i ile w takim razie otrzymamy amoniaku? Możemy generalnie zsumować te masy, bo zgodnie z prawem zachowania masy e, produkt będzie równy e, sumie mas substratów, które ten produkt nam dają. Czyli powinniśmy otrzymać z tego czternaście przecinek sześć grama amoniaku, tak? No dobrze, ale użyte substraty tutaj wszystkie miały aż dwadzieścia gramów, czyli co z tą różnicą? Otóż ta różnica to jest po prostu wodór, który nie przereagował, czyli amoniaku otrzymamy tyle i plus do tego w naszej mieszaninie poreakcyjnej będziemy mieć ile? osiem minus dwa przecinek sześć, czyli będziemy mieć pięć przecinek cztery grama wodoru. I to będzie nasza mieszanina poreakcyjna. Tak? To będzie nasza mieszanina poreakcyjna. Mieszanina poreakcyjna. Czyli jeżeli użyjemy y, ilości y, substraty w takiej ilości, y, jakie nie wynikają z zapisu reakcji chemicznej, czyli któregoś z substratów użyjemy za dużo w stosunku do drugiego, to w mieszaninie poreakcyjnej będziemy mieć po prostu tą ilość tego substratu, którego użyto w nadmiarze, tą ilość, która nie przereagowała. Czyli jak użyjemy dwanaście gramów azotu, to przereaguje tylko dwa przecinek sześć grama wodoru z tych ośmiu dając czternaście przecinek sześć grama amoniaku i w mieszaninie poreakcyjnej będziemy mieć jeszcze wodór, który nie przereagował. Widzicie? Czyli prawo zachowania masy działa y, nawet jeżeli użyjemy niestechiometrycznych ilości, bo to, co otrzymamy w mieszaninie poreakcyjnej, to masa tego, co otrzymamy, musi być równa masie tego, co użyliśmy. Tak? I nawet jeżeli e, nie otrzymamy e, takiej ilości amoniaku, jaką byśmy tutaj, nie wiem, chcieli, to e, masa tych produktów e, jest równa masie substratów. I tego dotyczy właśnie prawo zachowania masy i wykorzystujemy to prawo do obliczeń e, związanych z ilością, e, masową ilością substratów, produktów, reakcji, e, zarówno wtedy, gdy używamy stechiometrycznych ilości e, substratów, czyli takich ilości, jakie wynikają z zapisu reakcji chemicznej, jak i to prawo jest e, prawdziwe w momencie, kiedy używamy niestechiometrycznych ilości, bo wtedy otrzymamy określoną ilość tego produktu reakcji pomiędzy tymi substratami, plus w mieszaninie poreakcyjnej będziemy mieć jeszcze ten substrat, którego użyto w nadmiarze i który po prostu nie przereagował. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.